Szanowni Państwo, niechętnie robię to nagranie, ale ponieważ o to pytacie, ponieważ nie wszystkie osoby oglądało mój serial kryminalny, gdzie emitowałem e, po prostu prawdę na temat hejterów i projektu qLogos. E, w takim razie postanowiłem, ponieważ znowu e, są przykłady e, no, niesamowitego atakowania nas, e, mnie w szczególności, no, chciałbym krótko przypomnieć Państwu historię e, i pokazać parę dowodów po prostu. To zacznijmy od tego, co się działo, proszę Państwa, trzy lata temu. Trzy lata temu powstał projekt qLogos, projekt, który z żadną piramidą, z żadnym skamem nie ma nic wspólnego i nigdy nie miał. Projekt był od samego początku projektem abonamentowym. Ludzie po prostu płacili na początku dziesięć dolarów przez parę lat, przez dwa, dwa i pół lata dokładnie. Płacili tylko dziesięć dolarów za to, że mogli się szkolić w każdą sobotę i w każdą niedzielę. Ale jednocześnie było to powiązane z tym, że zapragnęliśmy produkować nasze własne kryptowaluty i jednocześnie prowokować ludzi do jednoczenia się. Taki był plan. Można było też zarabiać dodatkowo, jeśli ktoś zapraszał kogoś do qLogos, to miał zapewnioną prowizję dwadzieścia procent. Na samym początku, proszę Państwa, projektu jeszcze był taki moment, kiedy daliśmy taką możliwość dla ludzi wykupywania udziałów, które najpierw kosztowały dwa tysiące, potem trzy tysiące dolarów, jedna dziesiąta procenta dokładnie, potem, potem piętnaście tysięcy dolarów w miarę jak projekt się rozrastał. Informując jednocześnie wszystkich od samych początku, że tego typu projekty wymagają ciężkiej i długotrwałej pracy, że na przykładzie Solany czy Polygon czy innych projektów wiadomo jest jedno, że takie projekty doprowadzą do sukcesu, do fantastycznych zarobków co miesiąc na przykład z udziałów, ale dopiero po czterech, po pięciu, po sześciu latach. To mówiliśmy od samego początku, ale okazało się, że wabikiem są te prowizje, bo niezależnie czy ktoś kupował szkolenie, czy ktoś kupował na przykład za trzy tysiące dolarów taki podstawowy udział, no to tym, który, tym, którzy zapraszali do projektu inwestorów, no płaciliśmy dwadzieścia procent rzeczywiście. I, i to płaciliśmy z dnia na dzień.
Ja, ja chciałem, mi przyświecała taka idea, proszę Państwa, żeby projekt qLogos, no taki idealistyczny miałem pogląd, żeby projekt qLogos nie był, nie był jakimś elitarnym projektem, żeby do niego po prostu zapisywać ludzi z otwartymi głowami. Obojętnie czy wykształceni, czy niewykształceni, czy prości, czy skomplikowani. No, chcieliśmy szeroko otworzyć furtkę czy bramę do tego projektu wszystkim. I proszę Państwa, oto znaleźli się ludzie a, mm, mieszkający w Polsce lub w Niemczech. W Polsce mam na myśli pana Piotra Króla, w Niemczech mam na myśli pana Grzegorza Nowaka, którzy wyczuli w tym fantastyczny biznes. Przystąpili do projektu. No jeszcze Grzegorz Nowak starał się, starał się, mówił mi, on żalił się raczej, że w Niemczech mu nic nie wyszło, że stracił wszystko w Niemczech, że jest w desperacji, że on chętnie przyjedzie razem z synami do Kambodży. Proszę Państwa, jak sam zresztą w jednym z nagrań, ja to prezentowałem, jak sam przyznaję w rozmowie ze mną, robiłem wszystko, żeby mu to odradzić, ponieważ wiedziałem już z góry, no, że jest tak prostym człowiekiem, że się go nie da nigdzie przy niczym zatrudnić ani zaangażować. Ja musiałbym być imbecylem, żeby chcieć takiego człowieka zatrudnić na stałe. A zresztą w ogóle etatów nie planowaliśmy. Potem to będzie taka narracja hejterów naszych, że ja na siłę sprowadziłem Grzegorza Nowaka, że mu pracę proponowałem. To wszystko są kłamstwa, proszę Państwa. Tym bardziej, że wyleciał najpierw do Grecji, zafundował sobie fantastyczne wakacje z dziećmi w Grecji. <clears throat> W ogóle nie pisząc nam, czy przyleci do Kambodży, czy nie, czy chce pracę jakąkolwiek, czy nie. W ogóle nic na ten temat nie wspomniał. Pewnego dnia po prostu się tu znalazł i powiedział: jestem, teraz mi dajcie pracę, tak jak obiecywaliście. Nikt mu żadnej pracy nie obiecywał, co zresztą sam przyznaje w jednym z nagrań. Ale Grzegorz intensywnie działał na Śląsku wśród tak zwanych Hanysów. Rzeczywiście namawiał różnych Ślązaków, jak się potem okazało, i robił to przez rok, proszę Państwa, obiecując im złote góry. Czyli znacie moją narrację. Ja mówiłem uczciwie, że trzeba czasem cztery, może pięć, może sześć lat poczekać, że to łatwo policzyć, jakie będą zyski, w zależności od tego, jak projekt będzie się rozrastać. <clears throat> Tymczasem co robił Grzegorz Nowak? Zresztą nie tylko on, również Piotr Król w Polsce. Proszę Państwa, oni nagabywali ludzi, byli takimi, zrobili się naganiaczami, obiecując niestworzone rzeczy. Oni obiecywali na przykład tym Ślązakom, Że w ciągu miesiąca ze stu dolarów zrobią milion dolarów, sto tysięcy dolarów. I tam ci idioci po prostu w to wierzyli. Mało tego, zakazywali kontaktów ze mną, czy nie dawali kontaktu ani do mnie, ani do naszej społeczności, tylko trzymali ich razem. Mamy na to świadków, proszę Państwa. Dlaczego tak? Bo dzięki takim namowom zgarniali po dwadzieścia procent. Proszę Państwa, taki Piotr Król na przykład zarobił, zarobił około dwudziestu pięciu tysięcy dolarów samej prowizji. On oczywiście o tym nie wspomina, on mówi tylko, że zainwestował dwa tysiące dolarów w udziały. Proszę Państwa, Grzegorz Nowak z samych prowizji zarobił trzydzieści tysięcy dolarów, inwestując dwa tysiące. Taka jest prawda na temat działalności Grzegorza Nowaka. Mało tego, pewnego dnia zaproponował, że zorganizuje wycieczkę do Kambodży na naszej społeczności, na co my niestety w nieświadomości tego, co robimy, się niestety zgodziliśmy. Czyli on nie musiał reklamować, prowadzić żadnej akcji na zewnątrz, wydawać na reklamy. No miał tych ludzi u nas w społeczności. I proszę Państwa, na samej wycieczce, jak łatwo to udowodnić i policzyć, zarobił e, co najmniej czterdzieści tysięcy dolarów. Łącznie Grzegorz Nowak zarobił siedemdziesiąt tysięcy, ponad siedemdziesiąt tysięcy dolarów, co możemy łatwo udowodnić. Proszę Państwa, i on jest taki wielce poszkodowany. <clears throat> A, a, aczkolwiek w materiałach, w wielu materiałach on przyznaje, że on nawet sprzedał ten udział za dwa tysiące, oczywiście sprzedał za wielokrotność tych dwóch tysięcy, że on nie jest stratny, że on niczego nie stracił. Zresztą posłuchajcie Państwo sami, bo może nie wszyscy mi uwierzycie po prostu w, <clears throat> no, w te absurdy, które są wygłaszane. Och, muszę to tylko w miarę szybko znaleźć. No, prawdopodobnie to jest ten materiał.
Powiedz lepiej, ile wszyscy ludzie stracili pieniędzy na... To jest najważniejsze.
On czyta teraz, czyta teraz to, co ludzie mu piszą. Tutaj, jak widzicie, aktywny jest bardzo Piotr Król. On po prostu czyta, co ludzie mu piszą i odpowiada na pytania. To, to jest, to jest cały patent. A jednocześnie zarabia na tym hejcie. Proszę Państwa, zobaczcie. Wycieczkę do, do domu Tymka, jak jest napisane. No, czyli na wycieczkę do mnie zebrał dwa i pół tysiąca złotych. <clears throat> Przepraszam, trzy tysiące sto trzydzieści, mimo że miał zebrać dwa i pół tysiąca. Na, na rzekomym, na pomoc rzekomym poszkodowanym. Tylko zobaczycie w innym materiale, że ani jedna osoba się poszkodowana do niego nie zgłosiła.
I na wsparcie kanału, czyli pieniądze dla siebie. On z tego sobie zrobił metodę zarobku. Dlaczego? Bo te siedemdziesiąt tysięcy dolarów, które zarobił, dał, na, za to kupił jakąś knajpę, jakieś domki bzdurne w slumsach na wyspie. On przepił w burdelach, przepił i stracił wszystkie te pieniądze po prostu. I teraz oczywiście nas za to obwinia. Posłuchajmy.
Ty lubisz Tymka, co sądzisz o Qlogos? Opowiedz mi. Ile wpłaciłeś przez tym, wtopiłeś przez Tymka? Powiedziałem mu kilka razy już, na pewno powtórzę to jeszcze raz, już ostatni. I on nie stracił. I on moje pieniądze odzyskał, bo swoje udziały sprzedałem, bo musiałem, bo ponieważ
Ja nie stracił. Słyszeliście wyraźnie. Nigdy nic nie stracił, a zyskał siedemdziesiąt tysięcy dolarów. Jak mówi o zarabianiu pieniędzy? Posłuchajcie sami.
Tak? Tylko ja muszę z czegoś żyć.
Ja muszę z czegoś żyć. On z tego, z tego, z tych donate'ów tak zwanych, ze zbierania pieniędzy, z naiwnych ludzi, zrobi, robi sobie źródło zarobkowania na hejcie na nas po prostu.
I jo, tak jak ten jeden powiedział, trzy wrony za ogony, kurwa. Tu dumki, korung, w chuja mnie robili. Bo zamiast patrzę Dumków przyjechać, to że kurwa siedział i że patrzył kurwa Tymochowicza sprawy.
Czy on mnie obwinia za to, że jeszcze robił filmy pełne hejtu i przez to nie mógł się zająć interesami swoimi? Czy wy to słyszycie?
A jeżeli ja y, mam coś zrobić, to ja muszę mieć też z czego żyć. Bo ja mogę tu wziąć, zacząć porządnie działać, ale ja muszę mieć z czego żyć. Bo jeżeli nie, to ja muszę wziąć i zająć się swoim tuk-tukiem i swoją robotą, żeby żyć z czegoś. To nie idzie tak. Nie myślę.
Tak jest to proste. To ten wielki męczennik Grzegorz Nowak, na którego ciągle są zbierane pieniądze, po prostu sobie wymyślił taką metodę na życie, proszę Państwa. A co on takiego konkretnego robił? No to posłuchajcie.
I nie będę tu ukrywać, że jest już zgłoszone, to robisz tam, że oszukałeś też Khmerów.
Proszę Państwa, w innym materiale Grzegorz powie wprost, że będzie chciał podstawić dwie kmerki, przekupić je, żeby zeznawały na moją niekorzyść. Nigdy żadna kmerka, żaden kmer, co poświadczy cała moja społeczność, nigdy do projektu jeszcze nikogo nie zapisaliśmy, nikt nie należał. Także Grzegorz biega po prostu po Phnom Penh i składa donosy na mnie wszędzie. W urzędach królewskich, w ministerstwach, po prostu wszędzie, gdzie się da. Oczywiście guzik z tego wynika, ale Grzegorz jest pewny swojej bezkarności. Um, Działa, działa nie sam. Działa, proszę Państwa, razem, tutaj widzicie Grzegorza Nowaka, razem z bandytą, słuchajcie, z Tajlandii, który nigdy nie był w żadnym moim projekcie. Może ze dwa razy w życiu z nim rozmawiałem pięć minut, bo nie miałem przyjemności rozmawiać z nim o tym, jak gwałci kmerki dla przyjemności. Coś niesamowitego, proszę Państwa. Paweł Chruściel się nazywa ten facet. Ja jeszcze, jeszcze nazywałem go bandytą przez jakiś czas. Myślałem, że jest wpływowym bandytą. Nawet się skontaktowałem z kibolami w Polsce. Proszę Państwa, kto to jest? To śmiali się ze mnie i mówili, że bardzo chętnie mu dopierdolą za jakieś przykrości, które im zrobił. Więc jest to dokładnie nikt. To jest po prostu zwykły cwel udający bandytę. Proszę Państwa, on zresztą wypowiada się często, że Tymochowicz nic mi nie zrobi. No nie mogę mu nic zrobić, bo to jest pan nikt. To jest zwykły cwel tak zwany, mówiąc w gwarze więziennej. Natomiast dał bardzo duże wsparcie Grzegorza <clears throat> i obaj sobie snuli plany <clears throat> zabójstwa mnie i mojej rodziny. Tak, proszę Państwa, mamy na to dowody. Mamy do to, na to jednoznaczne dowody. <clears throat> Niestety sprawa jest bardziej skomplikowana, ponieważ okazało się po czasie, że syn Grzegorza Nowaka, nawet fizjo, fizjonomię ma podobną, Mateusz Nowak, proszę Państwa, też mamy na to dowody i świadków, jakie on robił interesy. Wyobraźcie sobie, Grzegorz Nowak, który uprawia hejt przez okrągłe półtora roku, codziennie na nas do, na jakieś opowiada o nas świństwa. Natomiast co za jego plecami robi Mateusz Nowak? Mamy, powtarzam, na to świadków bezpośrednich. Proszę Państwa, on dzwoni do tych ludzi, którzy kupili udziały i mówi, słuchajcie, robił to półtora roku temu, qLogos się rozpada, za moment to szlag trafi, posłuchajcie mojego ojca, co on mówi. Kupiliście za trzy tysiące udziały, a ja wam, ja od was kupię za tysiąc dolarów. Ale za moment nic za te udziały nie, nie dostaniecie. I oni sprzedają Mateuszowi za tysiąc dolarów, mimo że kupili za trzy tysiące. Co robi Mateusz Nowak dalej? <clears throat> Obdzwania obcych ludzi, już nie przyznając się do tego, że jest synem Grzegorza Nowaka. I tym obcym ludziom opowiada, słuchajcie, mam niesamowitą okazję. <clears throat> Mogę wam sprzedać udział jedną dziesiątą procenta, ale nie za cenę, jaką jest sprzedawany, piętnaście tysięcy, tylko mogę wam za dziesięć tysięcy sprzedać. O pięć tysięcy dolarów taniej, bo taka okazja jest. I proszę sobie wyobraźcie Państwo, że mamy bezpośredni kontakt z trzema osobami, które wystąpią w sądzie i potwierdzą, że tak właśnie nabyli udziały od Mateusza Nowaka. Czyli na jednej osobie zarabiał dziewięć tysięcy dolarów. Wiemy na pewno, że sprzedał trzem osobom, czyli zarobił dwadzieścia siedem tysięcy dolarów. Jest wielkim poszkodowanym oczywiście. Proszę Państwa, jeżeli ktoś jest jeszcze, kto to ogląda, kto w podobny sposób kupił cokolwiek, czy sprzedał Mateuszowi Nowakowi, bardzo prosimy o kontakt ze mną, bezpośredni. To jest coś niesamowitego. A, jeszcze ten jego syn bawi się w Kambodży <clears throat> za te pieniądze. Sobie w dalszym ciągu żyje w Kambodży. Paweł Chruściel, którego tutaj widzicie, został uznany jako, jako właśnie jeden z grupy przestępczej. Ten nikt, ten cwel po prostu zwykły, który nic nie znaczy nigdzie. Po prostu w Tajlandii ma kilka spraw rozpoczętych. A szkoda na niego czasu. <clears throat> Natomiast, proszę Państwa, do grupy dołączyła, dołączył następny człowiek, który się reklamował jako chemik. Ten spaślak, którego widzicie, który się reklamuje jako chemik. Mieszka w Kambodży. Nigdy z nim nie, za, nie zamieniłem prywatnie jednego słowa. Nigdy nie był w żadnym projekcie. Kiedyś był na naszym otwartym Zoomie. Nie odezwał się ani jednym słowem. Przyjęliśmy go jako społeczność z otwartymi ramionami, mówiąc, że chętnie <clears throat> mu odpowiemy na jakieś pytania. Po czym ten spaślak, okazuje się, pracuje w jakiejś międzynarodowej szkole. Mamy dokładne dane. Mamy dokładne dane, nazywa się Michał Koptiew. Koptiew przez P w środku. Koptiew. A z wywiadu białego wynika, że Michał Koptiew kiedyś zdradził się, że musiał uciekać z Polski, ponieważ jakieś urzędy go poszukiwały. W Polsce prowadził stowarzyszenie Eskato. Eskato. Tutaj w Kambodży udaje wielką postać naukową, nawet obniża swój głos, pokazuje jakieś dokumenty, robi wszystko, żeby wyglądać wiarygodnie. Podczas gdy tak naprawdę pracuje w szkole za trzysta pięćdziesiąt dolarów miesięcznie albo dwieście pięćdziesiąt. I prawdopodobnie, prawdopodobnie poczuł, powtarzam, on nigdy nie był w żadnym projekcie. Prawdopodobnie wymyślił sobie współpracę z bandytami po to, żeby zarobić pieniądze. Tutaj jeszcze jest na tyle głupi, że publikuje tutaj wspólne zdjęcie z Mateuszem Nowakiem, z Pawłem Chruścielem, właśnie pan Spaślak, czyli Michał Koptiew. I tutaj mamy tłumacza, który trochę mówi po polsku, i mamy adwokata Grzegorza, który w ostatniej chwili został powołany. Proszę Państwa, ci ludzie walczą rzekomo o to, żeby Grzegorz nie był deportowany do Polski. Jednocześnie wypowiadając, zapowiadając zniszczenie mnie. Jeszcze Koptiew jest na tyle głupi, że publikuje bardzo ważne dokumenty, które potrafię po khmersku przeczytać bez problemu. Publikuje całą serię dokumentów, ułatwiając mi zresztą fantastycznie pracę. No, jest po prostu głupi jak but. Tu szkoła, w jakiej pracuję. Coś niesamowitego. I oni, oni myślą, że atakując mnie, ja jestem bezradny. Mało tego, ja, proszę Państwa, ja <clears throat> może powiem to wprost. Ja publicznie, publicznie wybaczyłem Grzegorzowi, jak siedział w więzieniu, za to, co zrobił. Został skazany, taka jest prawda. Został uznany winnym i został skazany. Nie za wszystkie zarzuty, ale za te najważniejsze. Został skazany na osiem miesięcy i przesiedział osiem miesięcy. Jest w kartotekach w Kambodży jako przestępca zapisany. Oni, im się marzy, że on nie będzie deportowany do Polski. I jednocześnie Michał Koptiew atakuje mnie w imieniu Grzegorza, nazywając mnie przestępcą, powołując się w sądzie <clears throat> na artykuł w Polityce, w tygodniu Polityka, który powstał na zamówienie Piotra Króla. I to jest, to jest narzędzie, którym oni się posługują, żeby mnie zaatakować. Piszą jakieś donosy, że zrobiłem sto milionów dolarów, <clears throat> że Khmerzy w tym uczestniczą. No po to tylko, żeby mnie maksymalnie oczernić. Jednocześnie mamy też dowody na to. Mamy na nowe nagrania, proszę Państwa, pana Grzegorza Nowaka, który opowiada coś o karmie, która wróci, <clears throat> który odgraża się, że teraz dopiero zrobi z nami porządek. I ludzie jeszcze wpłacają mu pieniądze. Coś niesamowitego po prostu. Ale ja chciałbym się zwrócić z apelem, <clears throat> ponieważ mam multum informacji na temat Pawła Chruściela, na temat Piotra Króla, na temat innych. Natomiast mam też multum informacji na temat Pawła, Michała Koptiewa, Ale tutaj z Kambodży. Natomiast chciałbym z następującym apelem się do Was zwrócić. Szanowni Państwo, to jest, przypominam, człowiek, który podobnie jak Paweł Chruściel nigdy prywatnie ze mną nie zamienił słowa. Nigdy nie był na żadnym moim szkoleniu. Wie dobrze, bo był na naszym Zoomie, że nie prowadzimy żadnej piramidy, że jest to projekt abonamentowy. A jednocześnie pisze wszędzie donosy, gdzie się da. Jednocześnie zwalcza mnie jak tylko może, przyłączając się do grupy przestępczej razem z bandytami. No, <clears throat> ja wiem, co z tym zrobić. I mało tego, on jeszcze się chełpi, proszę Państwa, tym. Chełpi się tym, że tak samo mnie pomawia jak Grzegorz. W jednym z materiałów swoich on mówi coś takiego, no, Tymochowicza pomówiłem tak samo jak Grzegorz. I to w sądzie, i to publicznie. Ciekawe, czy spotka mnie za to jakaś kara. No ja też jestem, ja też jestem ciekaw, panie Michale Koptiew. I myślę, że czas to pokaże. Natomiast póki co apeluję do was, bardzo proszę was o pomoc. Ja nie wiem, jakie motywy kierują panem Michałem Koptiew. On się przedstawia jako taki społecznik, który tak społecznie pomaga biednym pokrzywdzonym. Proszę państwa, ktokolwiek z was cokolwiek wie na temat przeszłości Michała Koptiewa, na temat jego przekrętów, dlaczego musiał uciekać z Polski, kto go ściga i za co. Jeżeli ktokolwiek cokolwiek może powiedzieć na temat Michała Koptiewa, będziemy bardzo wdzięczni za jakiekolwiek informacje. Mail podam w załączeniu. Ja jeszcze może dodam jedną rzecz. Ja publicznie wybaczyłem i hejterom, i proszę Państwa Grzegorzowi Nowakowi. W ostatnim materiale kryminal, kryminału, serialu kryminalnego. Po prostu mi się żygać chciało na myśl, że ja muszę się zajmować tą sprawą. Ja nawet nie poszedłem na ostatnią rozprawę. Nie przedstawiłem nowych dowodów, a mogłem ich przekazać około czterystu. Około czterystu. I mogę to zrobić w każdej chwili. No więc to, że wybaczyłem Grzegorzowi, to, że nie stawiłem się na rozprawie, wiecie, że oni kpią z tego. Oni sobie wyobrażają, ci, ci, ci kretyni, bandyci, oni sobie wyobrażają, że to jest moja słabość, że widocznie ja jestem taki słaby, że po prostu już nie chciało mi się walczyć. To oni mnie teraz dojadą, jak, mówi, jak mówią, jak stwierdzi Paweł Chruściel, mam też ich bieżącą korespondencję. To <clears throat> dojechać Tymochowicza, wyrżnąć jak watachę. To jest słownictwo pana Pawła Chruściela. Kiedyś to może wam przedstawię.
Proszę Państwa, no jednym słowem, okej, okay. Teraz już wiemy na pewno jedno, że bandytom czy cwelom bandyckim nie należy okazywać żadnego serca, żadnego współczucia, a już na pewno nie wolno im wybaczać, tylko trzeba walczyć do końca. I to właśnie zapowiadam. Powiem krótko, zarówno Mateusz Nowak, jak i Paweł Chruściel, jak i pan Michał Koptiew odpowiedzą za to, co robią, z całą pewnością, bo takie świństwa nie może spotkać bezkarność. Przykro mi bardzo, że taki materiał od czasu do czasu też muszę robić, no ale, ale tak jest. Tak jest, ponieważ wiele osób o to pyta, ponieważ ciągle jestem atakowany. No i, i trudno, <laughs> i jakoś z tym będę musiał żyć. Dziękuję Państwu.